Dzień dobry, tutaj Ela Gawin. Zapraszam Was do oglądnięcia mojego wideoblogu, profesjonalnego filmu. Starałam się go dobrze, profesjonalnie nagrać i zmontować. Wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Zrobiła się jesień po wakacjach, mam więcej czasu na nagrania i różne przemyślenia. Witam nowe osoby na moim kanale, które trafiły prawdopodobnie z powodu hejtu, który, fali hejtu, który cały czas ma miejsce wobec mojej osoby, wobec mnie. Ja właśnie kręcę moje filmy, prowadzę kanały na YouTube, prowadzę profil na Facebooku po to, żeby takim osobom, które gdzieś złapane w sidła hejtu, mogły skonfrontować to, co o mnie czytają, czy jakieś plotki na mój temat, z rzeczywistością. Ja w moje filmy, wideoblogi zaczęłam nagrywać w styczniu dwa lata temu, w dwa tysiące siedemnastym roku, także to będzie już dwa i pół roku temu. To się zaczęło, gdy fala hejtu wobec mnie była bardzo ogromna z powodu grupy dyskusyjnej Atomowa Alternatywa i tego, że ja się zaangażowałam jako dziennikarz, wideobloger, bloger w komentowanie wydarzeń politycznych w Polsce. Zaczęto mnie wyśmiewać, krytykować, komentować moje życie prywatne, zawodowe, moje filmy, wszystko co robię. I w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że pisanie na Facebooku to jest za mało, że ja muszę przemówić, muszę się odezwać, muszę pokazać, jakim jestem człowiekiem, żeby ktoś, kto, kto się spotka z plotkami na mój temat, mógł to skonfrontować. No i wrażenie po oglądaniu tych filmów jest chyba pozytywne, prawda? Bo pomijając moją dobrą prezencję, Urodę. No oczywiście, no nie, może nie jestem jakaś bardzo ładna, ale nie jestem też brzydka. Ładną figurę. W końcu było się fotomodelem trzydzieści lat i dba się o siebie, gimnastykuje. Okazuje się, że mam ładne brzmienie głosu. Nie mówię żadnych bzdur. W ogóle mam do powiedzenia dużo na różne tematy. Nie jestem zarozumiała, nikogo nie krytykuję, nikomu nie dokuczam, nie jestem bezczelna, niegrzeczna, a wręcz jestem całkiem sympatyczną, fajną osobą. To znaczy, taka w ogóle chciałabym być, natomiast no być może nie jestem taka, to, to są moje marzenia i w ten sposób się kreuję, a czy jestem taka, no to, to już oczywiście wy musicie ocenić. Ale wydaje mi się, że nie mam schizofrenii i jeżeli mi się wydaje, że w jakimś stopniu taka jestem, no to chyba tak jest. No i oczywiście w ten sposób odbieram energię, siłę hejterom, bo oni piszą różne kłamstwa na mój temat, a wystarczy, że ktoś wejdzie na jeden mój profesjonalny videoblog i właściwie już może sobie wyrobić zdanie na mój temat. Mówię to, żeby właśnie przywitać nowe osoby na moim kanale i wytłumaczyć im, kim ja jestem. Od ponad dwudziestu lat prowadzę własną działalność gospodarczą, z tym, że z tą działalnością gospodarczą to bywało, a, albo raczej teraz bywa różnie. Na początku ta moja firma bardzo fajnie się rozwijała, miałam bardzo dużo zleceń, wynajmowałam lokal od Urzędu Miasta. O, wstanę na chwilę, bo wezmę właśnie takie katalogi ze zleceniami na, tutaj na kolana. W księgowości, w prowadzeniu mojej firmy pomaga mi moja mama. O, to ma pierwszy taki katalog gruby. Moje zlecenia w latach dwa tysiące do dwa tysiące ósmego. Wszystko redagowane komputerowo, zlecenia z klientami i umowy o dzieło z, z, podwykon-, z podwykonawcami, y, którzy pomagali mi w realizacji zleceń, różne umowy o dzieło. Nie będę tutaj po-, pokazywać tego z bliska, bo to jest ochrona tutaj danych osobowych. I pierwszy katalog z taką ilością kart to jest to, to pierwsze kilka lat.
Taki największy boom zleceń to miałam w dwa tysiące dziewiątym roku. Prawie cały osobny katalog mam temu poświęcony. Wtedy byłam dwa lata po ślubie. Były mąż pomagał mi właśnie w realizacji zleceń i miałam bardzo dużo zleceń. Przede wszystkim, yy, znaczy połowa z tego to były zlecenia ślubne, zdjęcia i filmy ślubne. W niektóre soboty miałam po trzy śluby do obsłużenia pod względem fotograficzno-filmowym i zatrudniałam w związku z tym trzy ekipy mm, podwykonawców. Na, ja sama też pracowałam i byłam mózgiem i zajmowałam się kontrolą obróbki i montażu tych wszystkich materiałów. Natomiast ostatni katalog to jest, to są zlecenia już od, od dwa tysiące dziesiątego do, do dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli odkąd urodziłam dziecko, rozwiodłam się z mężem. O, jak widać po grubości tych zleceń jest już mniej. Może odłożę to na miejsce. Yy, dlatego, że to były w ogóle zlecenia takie w zakresie wykonywania zdjęć, filmów, reklam, organizacji imprez, yy, pracy banku twarzy, który prowadziłam i prowadzę, pośrednictwa w zatrudnianiu modelek, modeli, statystów i aktorów. Również yy, właśnie takie usługi dziennikarskie, a od pewnego czasu to blogerstwo i wideoblogerstwo. Właśnie tego rodzaju zlecenia oferowałam, ale stopniowo zaczęłam się wycofywać z tej obsługi ludności, osób prywatnych. Praca dla firm też jest po prostu trudna. I doszłam do wniosku, że bardzo fajnie jest pracować na własną rękę, robić różne rzeczy jak gdyby na własne zlecenie. Czyli na przykład piszę artykuły, robię zdjęcia, produkuję reportaże, potem próbuję je gdzieś sprzedać na stronę internetową, na portal internetowy, do prasy, do telewizji, po prostu ewentualnie sama to prezentuję na moim kanale YouTube i na profilu Facebooka, no i pośrednio lub bezpośrednio na tym zarabiam. Te koszty prowadzenia tej mojej działalności gospodarczej to były bardzo duże, bo wynajmowałam lokal od Urzędu Miasta za kilka tysięcy złotych miesięcznie w centrum Krakowa. Płaciłam co miesiąc ubezpieczenie przedsiębiorcy prawie tysiąc trzysta złotych. Ponosiłam różne inne opłaty, podatki, też opłaty dla ZAiKS i podatek dochodowy, właśnie te umowy o dzieło z podwykonawcami. I po prostu zostawało mi pieniędzy tylko tyle, żeby się utrzymać, kupić sobie jedzenie, jakąś tam podstaw-, jakieś podstawowe rzeczy.
Proszę się uśmiechnąć. Proszę się uśmiechnąć do kamery. Uuu. Misiek.
To lokal siedem razy siedem. Ela sobie zarabia tam siedem razy siedem.
I smile. Okej, a do kamery patrzyłeś? Gdzieś, gdzieś pod nosem. Z tym, że gdy Urząd Miasta Krakowa podniósł mi czynsz lokalu o trzysta procent w dwa tysiące jedenastym roku, gdy moja córeczka miała roczek, no to musiałam się wycofać właśnie z wynajmowania lokalu, miałam biuro i studio fotograficzne i zaczęłam pracować w domu. Po prostu tutaj, gdzie mieszkam, w mieszkaniu mam pracownię komputerową i mam takie małe studio fotograficzne, również na parterze właśnie bloku, w którym mieszkam, bo ja mieszkam na pierwszym piętrze i pod mieszkaniem mam takie małe studio fotograficzne.
Właśnie z tą myślą y, kupiłam większe mieszkanie, żeby móc, mam cztery pokoje, muszę się przyznać, właśnie po to, żeby jeden pokój móc, y, dwa pomieszczenia przynajmniej móc przeznaczyć właśnie na tą moją działalność. Jeden pokój na pracownię fotograficzną, drugi właśnie do tych nagrań. Teraz jestem właśnie na terenie tego mojego mieszkania. Ale mm, lokal ten nie spełnia warunków, y, takich walorów y, lokalu użytkowego i nie zapraszam tutaj raczej klientów, bardzo rzadko. No i w związku z tym mam mniej zleceń, mniej zarabiam i w ogóle jest trudna sytuacja. Mm, ale i tak do tych usług nie chciałabym wrócić. Były czasy, że ludzie się zapisywali na zdjęcia do dokumentów u mnie kilka tygodni wcześniej, przyjeżdżali gdzieś za Krakowa, dlatego że jako jedyna osoba w Krakowie się bardzo starałam, robiłam po pięć, osiem ujęć do wyboru, retusz, obróbkę, wybieranie zdjęcia. Jak się komuś nie podobało, no to jeszcze raz od nowa praca. Także to nie było takie wykonywanie zdjęcia do dokumentu pięć minut i do widzenia, prawda? Ja w ogóle nie wiem, często są te reklamy fotograficzne, zdjęcie do dokumentu w pięć minut. Nie wiem, jak można to zrobić w pięć minut, jeżeli na to trzeba co najmniej pół godziny, żeby to po prostu zrobić porządnie. Nawiasem mówiąc, jeśli byście potrzebowali takiego zdjęcia do dokumentów, to Was zapraszam, dlatego że ja dysponuję właśnie takim stacjonarnym i przenośnym studiem fotograficznym. Nawet mogę do Was przyjechać i, mm, i Wam zrobić zdjęcie. Tu właśnie w tle mam y, takie tło studyjne, po bokach mam lampy fotograficzne i jak najbardziej mogę pomóc. Teraz właśnie wymyśliłam, że chciałabym być tym blogerem, youtuberem, ale oczywiście z tych usług takich różnych wykonywania zdjęć, filmów, reklam, pomocy przy organizacji imprez nie chciałabym się wycofywać, bo to mnie bardzo e, interesuje. Także gdybyście mieli jakieś fajne zlecenia dla mnie, to mm, proszę o kontakt. I w ogóle to nagranie, ten videoblog to ma taki charakter takich ogłoszeń. Chciałam przypomnieć, że ja szukam do współpracy różnych osób ciekawych, przede wszystkim kamerzystów, fotografów. Bardzo bym chciała, żeby te moje wideoblogi były ciekawe, dobrze zmontowane, profesjonalnie, fajnie nagrane. Do tego potrzebuję lepszej kamery, lepszego komputera do montażu, lepszych umiejętności montażowych. Potrzebne są różne gadżety, dron, kamera do kręcenia zdjęć pod wodą, jakieś nakładki do zmieniania głosu, no przeróżne rzeczy.
I czuję, mam wrażenie, że nie poradzę sobie z tym sama. Właściwie to naprawdę wiele mogłabym oddać, wiele mogłabym poświęcić za kontakt, współpracę z, z taką kreatywną osobą, która mogłaby wnieść coś nowego w te moje filmy. Oczywiście mam tutaj różnych kolegów w Krakowie, ale większość z tych kontaktów to są ludzie, którzy też pracują w podobnym stylu jak ja, mają działalność gospodarczą, aktywną lub zawieszoną, zatrudniają się na umowę zlecenie lub umowę o dzieło i po prostu nie jest w, im, w ich interesie, żeby mi pomagać, więc mm, ja właściwie mogę współpracować tylko z takimi młodymi osobami, studentami lub ludźmi, którzy zarabiają na co dzień nad czymś innym, a nie właśnie na tej produkcji tych filmów i reklam, dlatego że nie chcę, żeby postrzegali mnie jako konkurencję zawodową. Strasznie się rozgadałam. Chciałam jeszcze trochę nagrać takich ogłoszeń, informacji ogólnych, ale ten film już nagranie jest za długie, także na razie je kończę. Natomiast zapraszam Was do oglądnięcia następnego wideoblogu, który nagram za chwilę, ale będzie wgrany jako osobny film pod tytułem Jak radzić sobie z toksycznymi ludźmi. Postaram się zmieścić w dwudziestu minutach tą wypowiedź. Poza nagraniem o toksycznych ludziach chciałabym zrobić jeszcze nagranie o mojej konkurencji zawodowej, o hejcie, stalkingu, o wyborach trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, o mojej pracy w komisji wyborczej w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku w czasie wyborów do Europarlamentu, gdzie stwierdziłam różne nieprawidłowości i sytuacje, które mogły sprzyjać złemu poli- policzeniu głosów. Także tym, tymi wnioskami będę się też chciała podzielić. I to y, nagram tutaj na tym samym dysku właśnie w, za chwileczkę w czasie tego dnia nag- nagraniowego. Natomiast Wy to zobaczycie w ciągu najbliższego tygodnia, bo po prostu muszę te filmy dzielić na odcinki, żeby nie były za długie, prawda? piętnaście minut na taki videoblog czy dwadzieścia minut, myślę, że to jest maksimum tego, co można wytrzymać. Pewnie i tak już się, już się znudziliście mną.
Jednak wchodzenie na fotel bujany to nie jest najlepszy pomysł. Chciałam tutaj poprawić lampę fotograficzną. W moich filmach lubię pokazywać, jak się ubrałam, dlatego że chcę udowodnić, że to są nagrania aktualne, a nie, że wykorzystuję jakieś stare nagrania, więc zawsze do każdego filmu staram się jakoś fajnie ubierać.